Siemanko. Współczesne smartwatche są wręcz naszpikowane nowoczesnymi technologiami, które mogą pomóc nam w prowadzeniu zdrowszego trybu życia. Sprzęt noszony na nadgarstku nie jest już zwykłym czasomierzem, a stał się raczej asystentem wspomagającym nas w wielu codziennych czynnościach. W tym filmie, który powstał we współpracy z firmą Huawei, pokażę Wam, jak wygląda mój dzień z najnowszym zegarkiem Huawei Watch GT 3 Pro. Poznacie wszystkie jego zaskakujące, przydatne funkcje. Początek dnia to oczywiście dość bolesna pobudka, ale smartwatch może ją uprzyjemnić. Jak to możliwe? Zamiast irytującego dzwonka w smartfonie ustawiam alarm w zegarku i używam dyskretnych wibracji. To oczywiście nie jedyna zaleta spania z Huawei Watch GT 3 Pro na nadgarstku. Zegarek mierzy jakość snu, prezentując o poranku związane z nim statystyki. Dowiesz się z nich, ile godzin spałeś, jak długi był sen głęboki, płytki czy faza REM. Aplikacja podpowiada też, jak osiągnąć optymalną jakość snu. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby nie zdejmować zegarka, idąc pod prysznic. W serii Huawei Watch GT 3 Pro producent zadbał o wodoodporną konstrukcję potwierdzoną certyfikatem IP68. Jeżeli jesteś fanem pływania, smartwatchowi Huawei nie straszne jest nurkowanie nawet w słonej wodzie do głębokości 30 metrów. Po szybkim prysznicu czas na filiżankę pobudzającej kawy. Aby nie rozpraszać swojej uwagi, przy śniadaniu odkładam smartfon, a ważne powiadomienia widzę na czytelnym ekranie zegarka. Podoba mi się, że w Huawei Watch GT 3 Pro mogę odpowiadać prostymi komendami na wiadomości SMS, czy odpisywać na wiadomości z Messengera za pomocą emoji. Dodam też, że zegarek wspiera instalację zewnętrznych aplikacji. Ich listę znajdziecie w aplikacji Huawei Zdrowie. Okej, czas ruszyć się z domu i zrobić małe zakupy. Wyciszony smartfon w kieszeni? To nie problem. Zegarek informuje o połączeniach przychodzących. Ba, ma nawet wbudowany głośnik i mikrofon, więc można za jego pomocą odbierać połączenia telefoniczne. Szczerze, to jedna z tych funkcji, dla których nie potrafię się już rozstać ze smartwatchem. No nic, zagadałem się i mój tramwaj odjechał, ale nic się nie stało, przynajmniej będę miał okazję, żeby wbić więcej kroków i podrasować swoje statystyki w aplikacji Huawei Zdrowie. Tutaj może przydać się kolejna szalenie wygodna funkcja. Na ekranie zegarka możesz uruchomić nawigację i korzystać ze wskazówek, poruszając się po mieście. Zegarki Huawei zawsze cechowały się świetną dokładnością systemu nawigacji, ale te z serii Huawei Watch GT 3 Pro wynoszą poprzeczkę jeszcze wyżej. Pięciosystemowy i dwuzakresowy GPS działa tak samo dobrze na otwartych przestrzeniach, jak w lesie czy dużym mieście. Nawet na zimno dość szybko łapie tak zwanego fixa i jest gotowy do działania. Czujnik tętna w trakcie przechadzki pracuje bez zarzutu. Porównywałem jego dokładność z profesjonalnymi opaskami na klatkę piersiową i wskazaniom trudno cokolwiek zarzucić. Szybkie zakupy, powrót do domu ponownie z aktywnym GPS-em, a po powrocie do domu rzut oka na trasę w apce Huawei Zdrowie. Jak widać, ślad jest naprawdę dokładny. Dziś mam dzień w dużej mierze wolny od pracy, w związku z czym zamiast serwować kolejne newsy czytelnikom serwisu instalki.pl, wybieram zabawę z kotami. Niewątpliwą zaletą zegarków z serii Huawei Watch GT 3 Pro jest syntetyczne szkło szafirowe pokrywające wyświetlacz.
Kocie pazurki nie są w stanie wyrządzić mu żadnych szkód. Jasne, mogą zadrapać skórzany pasek lub uszkodzić ten z fluoroelastomeru, ale nie są w stanie zniszczyć ceramicznej lub tytanowej bransolety. Te są naprawdę wytrzymałe, jeśli chodzi o uszkodzenia mechaniczne. Jak już wspomniałem, zegarki z serii Huawei Watch GT 3 Pro spełniają normę szczelności IP68. Co to oznacza w tym przypadku? Wodoszczelność na poziomie 5 atmosfer lub jak kto woli 5 barów. No dobra, a konkretnie? Huawei chwali się, że można w nich nurkować do maksymalnej głębokości 30 metrów. Okej, sprawdźmy to w praktyce. Dobra, uwierzmy producentowi na słowo. Doceniam, że nowe inteligentne zegarki Huawei pasują do każdego stroju i okazji. Wprawdzie tytanowa bransoleta do moich spodenek kąpielowych pasuje jak kwiatek do kożucha, ale dla sportowców dedykowany jest przecież pasek z fluoroelastomeru. Zmiana paska jest naprawdę prosta. Nawet skrócenie bransolety jest stosunkowo łatwe dzięki dołączonemu w zestawie śrubokrętowi. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby kupić tańszy wariant urządzenia z paskiem skórzanym lub silikonowym, a następnie dokupić sobie bransoletę z tytanu. Tarczę zegarka można równie błyskawicznie dopasować do okazji. Wybrać bardziej sportową lub klasyczną z poziomu samego zegarka lub aplikacji Huawei Zdrowie. Każde z nas jest już w zasadzie gotowe do wyjścia na urodzinową kolację. Ja postawiłem na tarczę cyfrową imitującą tarczę klasycznego zegarka, Ania zaś wybrała coś odrobinę nowocześniejszego. Wybór tarcz jest kolosalny i wśród nich każdy znajdzie coś dla siebie. Okej, naoglądaliście się już zegarka w wydaniu męskim większym. Teraz zobaczcie, jak wygląda Huawei Watch GT 3 Pro w mniejszej 43 mm kopercie. Ania!
Zasadniczo Huawei Watch GT 3 Pro w wersji 43 mm to niemal dokładnie to samo urządzenie, co wariant dla panów. Różnice sprowadzają się do pojemności baterii oraz przekątnej ekranu, ale nie jego rozdzielczości. Bardzo spodobała mi się ceramiczna biała koperta oraz ceramiczna bransoleta. Mamy tu do czynienia z zegarkiem dopracowanym, ładnym i oferującym całą masę użytecznych funkcji, o których wspomniał wcześniej Maksym w kontekście swojego zegarka. Wielu paniom przypadnie do gustu to, że producent pomyślał także o funkcji monitorowania cyklu menstruacyjnego.
Jak sami widzicie, dzień może obfitować w wiele różnych aktywności w domu i poza nim. Ja akurat prowadzę bardzo aktywny tryb życia, uprawiam sport, jazdę na rowerze, bieganie i bardzo doceniam to, jak działa Huawei Watch GT 3 Pro i jak długo wytrzymuje bez konieczności sięgania po ładowarkę. Nawet gdy biegam godzinę dziennie, ładuję zegarek raz na tydzień.
Ania z kolei ceni sobie elegancki wygląd, fenomenalną jakość wykonania i bajecznie prostą obsługę.
I bezprzewodowe ładowanie!
No. Huawei Watch GT 3 Pro to nie tylko udany smartwatch, ale przede wszystkim asystent zdrowia działający 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Analiza stresu, pomiar jakości snu, pomiar tętna, pomiar saturacji krwi to tylko niektóre z wielu jego funkcji.
Pamiętajcie też, że smartwatch współpracuje z Androidem i z iOS. Możecie więc go połączyć z dowolnym smartfonem, by przeglądać szczegółowe analizy dotyczące aktywności i zdrowia oraz odbierać powiadomienia.
Nie mam wątpliwości, że wymagający użytkownicy szukający wszechstronnego smartwatcha z pojemną baterią będą zadowoleni z możliwości oferowanych przez smartwatcha Huawei Watch GT 3 Pro. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy podobnie jak ja nie wyobrażacie już sobie życia bez smartwatcha na nadgarstku, który szczegółowo zbiera i pozwala analizować dane dotyczące Waszej codziennej aktywności. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!